Dzień dobry, witam szanownych Państwa. Za mną budynek Dworca Głównego we Wrocławiu, czyli będziemy zwiedzać tą piękną stolicę Dolnego Śląska. I tutaj pierwsza ciekawostka, fakt, że Wrocław też był kiedyś stolicą, ale całej Polski, a raczej Królestwa Polskiego, bo w XII wieku oprócz Sandomierza i Krakowa, to właśnie Wrocław był jedną z trzech głównych stolic Królestwa Polskiego. Za mną kasy biletowe na dworcu głównym. No i czyż nie jest piękny ten neon?
Planowany jest pociągu o godzinie 10:30.
Jesteśmy na dworcu głównym, przed wejściem na peron numer 3. No i tutaj dawno temu odegrała się niestety przykra rzecz. Był styczeń, konkretnie 8 stycznia 1967 roku. Zbyszek Cybulski, wracając z planu filmowego, chciał zdążyć na pociąg do Warszawy. Niestety niefortunnie wpadł pod koła. Ranny został przewieziony do szpitala. No niestety wkrótce zmarł. Tam na górze znajduje się tablica, która upamiętnia to przykre jakże zdarzenie
Do stacji
i pamięć o tym, no jakże wybitnym aktorze.
Opóźniony pociąg osobowy do stacji Głogów przez.
Zatrzymałem się na chwilę pod jakże ładną kamienicą z pięknym napisem Centrum Biznesu WCP, w której to mieści się Urząd Żeglugi Śródlądowej we Wrocławiu. Natomiast nie o tym. Jesteśmy na ulicy Podwale i tak sobie uzmysłowiłem, skąd się wzięła ulica Podwale. Bo nie tylko we Wrocławiu, ale też w Warszawie mamy ulicę Podwale. Bo to jest przeważnie ulica, która ciągnie się wzdłuż murów albo właśnie wałów Starówki. I tam właśnie za naszymi plecami jest Stare Miasto, wały i mury tutaj wrocławskiego centrum. Moi drodzy, dotarliśmy do rynku. To stąd startujemy, stąd zaczynamy naszą wycieczkę, już właściwą. Taki spacerek zrobimy sobie rundkę. A rynek no bardzo stary, bo pamięta XIII wiek.
Za nami ratusz, zaraz sobie podejdziemy dalej, zobaczymy co z bliska, jak wygląda, gdzie się kryją krasnale, których we Wrocławiu jest ponad 800 sztuk i ich liczba ciągle rośnie. No i zobaczymy sobie może jeszcze Wrocław z lotu ptaka, z góry, może wejdziemy na jakąś dzwonnicę, na jakąś wieżę, to zobaczycie, jak wygląda panorama Wrocławia. Może trochę mroczny będzie ten odcinek, ale chciałem Wam też przedstawić ten jakże urokliwy pręgierz. Pręgierz, czyli taki słup, który przeważnie stał przed ratuszem, na rynku i tutaj wymierzano kary za różne przestępstwa. A ten tutaj przed ratuszem jest niezwykle urokliwy. Na czubku może widać małą figurkę tak zwanego Rolanda. Koleś kat, który trzyma miecz i taką witkę do zadawania kar cielesnych. Widzicie te detale? Proszę bardzo, jakie to wszystko jest tutaj odwzorowane pięknie w najdrobniejszych szczegółach. A tutaj mamy główne wejście do piwnicy Świdnickiej i humorystyczny akcent figurki o mieszczka i chłopa. Chłop nachlany wraca po niezłej libacji, a kobiecina biedna czeka na niego z bucikiem w ręku, o, żeby mu... O, to dopowiedzcie sobie już sami co. No i obowiązkowym punktem jest tutaj piwko wieczorową porą. Dookoła piękne kamienice, o których by można pewnie rozprawiać godzinami, ale ja się na tym nie znam, więc tylko powiem Wam, że tutaj za mną jest fontanna, jedna z najbardziej, no chyba najsławniejsza tutaj fontanna we Wrocławiu, miejsce spotkań wieczornych, gdzie jest gwarno w soboty, w piątki, a w ogóle jest w tygodniu nawet gwarno. Jak jest pogoda, są dobrzy ludzie, jest pozytywny klimat, to tutaj spotykają się ludzie i balują po różnych kawiarniach, po różnych restauracjach, których jest tutaj no nieskończona ilość. Za mną jakże urocze małe kamieniczki Jasi Małgosia, często obfotografowywane, mają tutaj taki urok, czarm. Jest brama, która prowadzi tam do takiego małego podwórka, podwórza, przejście bliżej kościoła. A my właśnie zmierzamy na tą Widokową wieżę kościoła pod wezwaniem Elżbiety Węgierskiej, by zobaczyć, jak wygląda rynek, a może coś więcej uda się zobaczyć. Podobno w piękne dni da radę zobaczyć Karkonosze, nawet Śnieżkę, ale dzisiaj mamy pochmurno, więc nie sądzę, że będziemy mogli aż tak daleko sięgnąć. No i właśnie jesteśmy przed kamienicami Jaś i Małgosia. No i sobie sami odpowiedzcie na pytanie, który to jest Jaś, która to jest Małgosia. I kościół pod wezwaniem Elżbiety Węgierskiej w pełnej krasie. Wieża widokowa, na którą mam nadzieję uda mi się wejść. Na górę prowadzą 304 schody. O takie. Więc nie wiem, czy to był dobry pomysł. 304 kroki zaliczone, żeby zobaczyć taką piękną panoramę. Od czego by tu zacząć? Proszę, jaki piękny drogowskaz. Zajrzymy na uniwersytet, później znowu rynek. Mamy jeszcze dwa muzea. Co my tu jeszcze mamy? Mamy też w tamtą stronę Jatki i Arsenał, a może Hala Targowa i Panorama Racławicka. No i chyba tam pójdziemy później, ale najpierw uniwersytet. Ale najpierw śniadanie, bo to najważniejszy posiłek za dnia. A niedźwiadki lubią zjeść dobrze, więc sprawdzimy misia. Bar Mleczny Miś. I śniadanko.
Niecałe 16 zł za taki zestawik, a wszystko w oparach PRL-u i kapającej wody z sufitu, bo niestety przytrafiła się awaria, co właśnie widać.
Plac Uniwersytecki, moi mili, za mną nagi student. Nagi student z szablą, która wiecznie jest, no raczej wiecznie jej nie ma, bo kradną. No teraz też jej nie ma. Został jakiś kikut. A podobnież jest to przestroga, bo student był hazardzistą, no i został skubany tak, że wylądował nago na środku tutaj placu uniwersyteckiego.
Dookoła otaczają mnie budynki uniwersyteckie, a trzeba wiedzieć, że Uniwersytet Wrocławski jest jednym z czołowych w Polsce, jak nie i w Europie. Tak naprawdę wychował 9 noblistów w XX wieku, a jego założenie przypada na rok 1702, więc wiekowy, wiekowy uniwersytet. O, uchyliła się brama, więc zaglądamy do Muzeum Uniwersytetu Wrocławskiego. Dotarłem na szczyt wieży matematycznej w budynku Uniwersytetu Wrocławskiego. Mamy tutaj taras widokowy <laughs> i mamy piękną pogodę, więc mogę Wam pokazać, jak wygląda panorama w słońcu. Jak pięknie wygląda Stare Miasto, jak wyglądają obrzeża tego dużego co bądź co bądź miasta. O, moi drodzy, ja chyba mam jakieś tam na górze układy, bo żeby taka pogoda, jak jestem tutaj na tarasie w wieży matematycznej Uniwersytetu Wrocławskiego, no kurczę.
Proszę bardzo, proszę bardzo. O, tam właśnie jest mostek. Ale najpierw kościół. Kościół świętej Marii Magdaleny i dwie wieże. Pomiędzy tymi dwiema wieżami jest mostek. Mostek Pokutnic. Zwany mostkiem Pokutnic, bo zamykano tam podobnież niewiasty, które nie chciały się żenić, nie chciały zakładać rodziny. Więc chciano je tam zesłać, żeby odpokutowały właśnie te swoje hulaszcze życie. Zamykano je, żeby sprzątały, żeby zamiatały ten mostek. Niektóre kobiety niestety nie wytrzymywały, rzucały się. Stąd w legendach są pohukiwania, jakieś jęki, szelest zamiatanego mostka, na znak, że tam jednak straszy są jakieś duchy. Oczywiście to są wszystko legendy. Druga legenda i druga nazwa tego mostku to jest mostek Czarownic. A to za sprawą, że była taka metoda na sprawdzenie, czy kobieta, która była posądzona o to, że uprawia czarną magię, jest czarownicą, wysyłano ją na górę i miała przejść przez ten mostek. Jeżeli przeszła, no to znaczy, że jest czarownicą i trzeba ją zabić. Jeżeli jej się nie udało i spadła, no to odeszła niestety z tego świata, ale już jako oczyszczona z zarzutów bycia czarownicą. Tak czy inaczej, no nie było to najlepsze wyjście dla kobiety oskarżonej o uprawianie czarnej magii. No skończyło się to, jak się skończyło. Tak czy tak śmiercią. Dam wam posłuchać tych strasznych odgłosów. Zadbali o klimat. Zimno parno. Fajny klimacik. Całkiem co innego po ostatniej wieży, na której byłem. Ale jazda.
Prawie na górze można sobie zrobić zdjęcie jako Tekla i Martynka. To opowiem Wam jeszcze jedną legendę, która łączy się właśnie z tym mostkiem. Tutaj wspomniane Tekla i Martynka. Tekla to była właśnie ta próżna dziewczyna, piękna, ale jakoś nie chciała się żenić. Chciała balować, szukać chłopców, ale niekoniecznie do zamóż pójścia. Ojciec Tekli przeklnął ją w końcu za to, że była niepożyteczna i jeszcze taka rozpustna. I jeszcze tej samej nocy Tekla została porwana i osadzona tutaj właśnie na wieży na mostku. Za karę za swoje próżniactwo miała zamiatać mostek do końca świata. Mijały lata, nikt nie słyszał Tekli, bo wysoko, więc nikt nie mógł usłyszeć jej płaczu, jej jęków. Postarzała się, opadła z sił, już nie była taka piękna jak kiedyś, więc do pomocy dostała czarownicę, Martynkę. Martynka, chociaż czarownica, to jednak dobre serce miała. Usłyszała opowieść Tekli, no i ujęło ją to za serce i postanowiła jej jakoś pomóc. Chwyciła za miotłę, no i poleciała na rynek. Na rynku spotkała jakiegoś mężczyznę na czworaka. Podleciała do niego, spytała się, czy możesz w czymś pomóc, co się tam dzieje. A okazało się, że to był czarodziej Michał. Czarodziej Michał zgubił okulary, no i bez swojej różdżki, którą też upuścił, no był bez mocy. No poprosił ją oczywiście o pomoc. Martynka znalazła różdżkę, oddała Michałowi, no i ten postanowił z wdzięczności spełnić jej jedno życzenie. Martynka, przejmując się losem Tekli, poprosiła Michała, żeby uwolnił Teklę. Co się stało? Co się właśnie stało? No jak już wróciła Martynka na mostek, Tekli już nie było, była wolna. A mostek już tylko pozostał przestrogą dla próżnych influencerek. Nie liczy się tylko wygląd. Za mną przykład gotyckiej architektury. Kościół Świętego Macieja z charakterystyczną czerwoną cegłą. Proszę. Nie sposób nie docenić architektury Wrocławia. Piękne kamienice. Ktoś chodził do takiego liceum sióstr Urszulanek. Proszę, jaki piękny budynek.
A dla zainteresowanych ścieżka historii Wrocławia w chodniku. Daty. No i odzwierciedlenie na chodniku. Średniowieczny handel był podstawą dobrobytu we Wrocławiu. Jeszcze do dnia dzisiejszego możemy wyróżnić takie trzy centralne punkty handlowe, czyli to był oczywiście rynek, jak również Plac Solny i Plac Nowy Targ. A my znajdujemy się przed halą targową, bo to właśnie później handel przeniósł się do zamkniętych pomieszczeń. Pod koniec XIX wieku we Wrocławiu postanowiono stworzyć, wybudować dwie Markthale. Właśnie jesteśmy przed jedną, no i jedyną, która dotrwała do naszych czasów. Mam ochotę na piwko, więc zajrzę i zobaczymy, jak wygląda w środku. Lubię takie hale i dobrze, że jeszcze funkcjonują, jeszcze są. Trzymają się pomimo naporu wielkich galerii i centrów handlowych. A tutaj, proszę, mamy stoiska z warzywami, z owocami. Pewnie są jeszcze jakieś ryby. Do tego mała gastronomia. Zegarmistrz, szewc i jeszcze parę innych zawodów praktycznie, można powiedzieć, niedocenianych, lekko zapomnianych. A w takich jeszcze miejscach, proszę, jakie ładne sklepienie. Jeszcze się zachowują, jeszcze trwają. No i oby jak najdłużej. Nie tylko Barcelona, Madryt, Budapeszt, Praga. My też mamy swoje hale właśnie takie spożywcze. Nie wiem czemu, ale zawsze budynki w tym stylu jakoś mi się tak wydawały jakieś mroczne, jakieś takie straszne, takie creepy. No nie powiecie mi, że nie wygląda tak trochę strasznie. Mogliby kręcić tu jakieś horrory. A to po prostu budynek Narodowego Muzeum we Wrocławiu. No tylko że od strony Odry. Jakby ktoś miał wątpliwości, czy Wrocław jest miastem uniwersyteckim, to potwierdzam i na dowód niech świadczy wielkość tej biblioteki uniwersyteckiej. Ogromny ma. Jest już trochę szaro i buro, ale mam nadzieję, że będzie widać. Proszę, jaki piękny łącznik między budynkiem dawnego szpitala a budynkiem zakonu.
Takie perełki. Ależ widoczki, proszę. I tam zaraz się wyłoni jedna wieża, druga wieża katedry świętego Jana Chrzciciela. Nie kłamali ci, którzy mówili, żeby przyjść na Ostrów Tumski po zmroku. Albo jak się już robi tak szarowo ciemnawo. Wtedy są najpiękniejsze widoki.
Magiczna ulica prowadząca do katedry Jana Chrzciciela. Pięknie się prezentuje.
Jest i za mną kościół pod wezwaniem Świętego Krzyża i Świętego Bartłomieja. Też monumentalna budowla z pięknym pomnikiem przed wejściem do kościoła. Most Tumski, pięknie oświetlony w pawie oczka. Nie wiem, czy dobrze kojarzę, ale kiedyś było tutaj mnóstwo kłódek. Natomiast chyba było ich tak dużo, aż za dużo, że postanowili je zdjąć. I z tego co kojarzę, to przenieśli wzdłuż rzeki tam na barierki. Natomiast widzę, że z powrotem pojawiają się nowe pary, które zakładają z powrotem kolejne kłódki na znak wiecznej miłości.
Będąc we Wrocławiu nie mogłem sobie darować i nie pójść na jakieś wydarzenie sportowe. Tym razem będzie to mecz koszykówki. Śląsk Wrocław gra właśnie w ramach Eurocup z drużyną Dreamland Gran Canaria. Nie jest faworytem, ponieważ drużyna z Gran Canarii jest obrońcą tytułu. No ale zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie fajne widowisko i sprawią gracze Śląska niespodziankę.
Śląsk Wrocław to 18-krotny zdobywca Mistrzostwa Polski, najbardziej utytułowany klub. Niestety Śląskowi nie udało się wygrać, ale ja się bawiłem przednio. A do tego udało mi się uzyskać zdjęcie z AJ Slaughterem, gwiazdą reprezentacji Polski i drużyny z Gran Canarii.
Dziękuję, że zostaliście do końca. Mam nadzieję, że podobał Wam się spacer po pięknym Wrocławiu i zapraszam na mój kanał po więcej wycieczek.